Szczęść Boże, droga młodzieży. Przeżywam fajny czas, bo czas ferii, kiedy mogę odpocząć od szkoły, od innych obowiązków, a mogę sobie gdzieś wyjechać. Chciałbym Was zaprosić bardzo serdecznie, jako Warmińskie Duszpasterstwo Młodzieży, na bardzo fajne spotkanie. Nie wiem, czy wiecie, ale ten gościu, który jest za mną, nazywa się Święty Janek Bosko i jego wspomnienie w kościele przeżywamy trzydziestego pierwszego stycznia. Chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na spotkanie ze Świętym Jankiem Bosko, które odbędzie się już w tą sobotę w parafii Świętego Józefa o godzinie siedemnastej, gdzie będę chciał Was zaprosić na wspólną mszę świętą, katechezę o tym wielkim człowieku, a później na wspólnym spotkaniu, zabawie, tańcach, pizzy, na integracji, to co bardzo kochamy i to co bardzo lubimy. Jeśli jesteś z Olsztyna, z okolic, a chcesz się z nami spotkać, to bardzo serdecznie Was zapraszamy. Jeśli nie masz nic do roboty w domu, to przyjdź i spotkaj się z młodymi ludźmi. Świętujmy i cieszmy się razem ze spotkania. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.